Jezus powiedział do swoich uczniów: powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tych tylko, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. I jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając. A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie więc miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni.
Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarę dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Na początek zadałbym takie zupełnie retoryczne pytanie. Może ktoś z was zna taki bank, który jest prowadzony przez dobrych chrześcijan, katolików albo nie katolików, ale dobrych chrześcijan, który udziela pożyczek w ten sposób, że jak się pożyczy 1000 złotych, to trzeba oddać 1000 złotych. Oczywiście nikt takiego banku nie zna, bo bank zawsze pożycza na procenty, nawet choćby był prowadzony przez bardzo gorliwego chrześcijanina. Ale gdyby przypadkiem się zdarzył taki bank, taki chrześcijanin, który prowadziłby taki bank, to Pan Jezus na jego temat mówi tak: grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wcale nie chwali takiej postawy. Mówi, jeżeli pożyczasz to tyle, ile się spodziewasz odzyskać, to nie jesteś żadnym moim uczniem, jesteś grzesznikiem. Dlaczego o tym mówię? Nie po to, żeby nas dobijać, kogokolwiek tutaj, czy pognębić, tylko żeby uświadomić sobie, że to, co przed chwilą przeczytałem z Ewangelii, to dalsza część kazania na równinie Pana Jezusa, Jego mowy programowej, to nie jest słowo, które jest podniesieniem poprzeczki. Najpierw mieliśmy 10 przykazań, a teraz mamy, jako chrześcijanie, mamy trochę wyżej i trochę trudniej. To jest słowo, które jest zapowiedzią, słowo, które jest obietnicą, powiedziałbym słowo, które jest marzeniem Pana Boga. Bo Pan Bóg, kiedy stwarzał człowieka, to stwarzał człowieka właśnie takiego, który sobie wymarzył, takiego człowieka, który jest na jego obraz i podobieństwo, który kocha, który nie myśli o sobie, który nie gromadzi rzeczy, tylko jeżeli może, to pomaga. I to już w Starym Testamencie jest.
Gdybyśmy stosowali tylko Stary Testament w społeczeństwie, to to społeczeństwo było zupełnie inne. W Starym Testamencie są zasady, że są tak zwane lata jubileuszowe. Co 7 lat wypada rok jubileuszowy, wtedy wszystkie długi są darowane. Możemy sobie wyobrazić, że ktoś bierze kredyt w banku i po 7 latach nie zdążył spłacić, bo mu się nie udało i ma darowane wszystko. Tak mówi Słowo Boże. Jeżeli przez 7 lat nie korzystał ktoś z tego i przeżył, to znaczy, że nie było to mu potrzebne, to znaczy nie było to jego. Dlatego to słowo czytamy, jak powiedziałem, jako obietnicę. To nie jest łatwe słowo, bo jeżeli ktoś cię uderzy w jeden policzek, nadstaw mu drugi. Jeżeli ktoś chce zabrać ci płaszcz, oddaj mu bieliznę, tam dokładnie tak jest powiedziane. Kto potrafi tak zrobić? Nikt nie potrafi tak zrobić. Tak potrafił zrobić tylko Pan Jezus. W drugim czytaniu mamy słowo, święty Paweł pisze, to jest dalsza część tego listu do Koryntian, pierwszego listu do Koryntian, do wspólnoty, która była skłócona, która marzyła o takich wielkich darach charyzmatycznych, żeby ludzie mogli ich chwalić. I Paweł im pokazuje, że to nie te dary są najważniejsze, pokazuje im, że najważniejszym darem, o który trzeba się starać, to jest miłość. To słyszeliśmy poprzednimi niedzielami. A teraz mówi, tak kończy ten fragment z 15 rozdziału. Jak nosiliśmy obraz ziemskiego człowieka, to jest ten człowiek, który nie potrafi kochać. To jest ten Adam. Jak nosiliśmy obraz ziemskiego człowieka, tak też nosić będziemy obraz człowieka niebieskiego, to jest Chrystus. To, co Paweł mówi, to jest obietnica tego, co się wydarzy. Kiedy się wydarzy, to jest powiedziane dokładnie w Ewangelii. Tak się zaczynała ta Ewangelia. Jezus powiedział do swoich uczniów: powiadam wam, którzy słuchacie. Jeżeli człowiek słucha Boga, to zaczyna się jego życie zmieniać i zaczyna odkrywać, że miewa postawy, które są zaskakujące. I to wszystko jest opowiedziane w kontekście pierwszego czytania z pierwszej księgi Samuela, historii Dawida. Znowu Możemy mieć taką wizję dosyć fałszywą. Król Dawid, wiadomo, jest chwalony w Piśmie Świętym, bardzo mocno chwalony. Jest tym, który ma serce według serca Pana Boga, ale ten moment, w którym on się tutaj znajduje, w tym 26 rozdziale pierwszej Księgi Samuela, to jest taki moment, w którym Dawid musi uciekać przed Saulem, ale on wcześniej był dowódcą wojskowym. On zebrał różnego rodzaju ludzi, którzy byli wyrzutkami społeczeństwa, którzy uciekali z różnych powodów. I on w tym momencie, kiedy ucieka przed Saulem, schronił się na pustyni Zif, tam mieszka w grotach. To jest, dzisiaj byśmy powiedzieli, hersztem bandy kilkudziesięciu osób, które zagrażają ludziom okolicznym. Rozdział wcześniej mamy opowieść o tym, jak ludzie Dawida zażądali, poszli do Nabota, żeby zażądać od niego wsparcia, takiego ważnego władcy tam w górach, a Nabot był pijany, ich zlekceważył i wtedy jak Dawid dowiedział się o tym, to ogłosił: do wieczora nikt z rodziny Nabota nie zostanie żywy. Wymorduje wszystkich do najmniejszego dziecka. I Dawid by to zrobił, gdyby nie Abigail, żona Nabota, która była mądra i zareagowała na to. Można sobie o tym doczytać. Bo Dawid potem w następnym rozdziale, już w 27 rozdziale możemy poczytać, jak już po rozstaniu z Saulem Dawid udał się do króla Kisza, czyli króla Filistynów, i najął się do niego na służbę, ale robił wyprawy łupieżcze, w których mordował wszystkich mieszkańców wiosek, żeby nie zostawiać śladów, żadnych świadków. Dawid jest takim hersztem bandy. To nie jest łagodny baranek, to nie jest taki wspaniały człowiek, który ucieka zaszczuty przez Saula. Natomiast dzisiaj mamy to czytanie, że zdanie wcześniej jest, że ludzie z krainy Zif przybyli do Saula prosić o pomoc, właśnie o pomoc przeciw Dawidowi. Mówią, Dawid ukrył się u nas na pustyni, przyjdź i schwytaj go. I Saul organizuje wyprawę 3000 ludzi, żeby móc pokonać tego człowieka. Jasne, że Dawid ucieka przed Saulem Oskarżony niesprawiedliwie. Ale mówię to, żeby zrozumieć to, co się wydarzyło wtedy, kiedy Dawid razem z Abiszajem przychodzą do obozu, to trzeba zobaczyć cały ten kontekst historyczny. Dawid nie jest łagodnym człowiekiem. Dawid jest człowiekiem, który potrafi się naprawdę mścić. Natomiast Dawid jest człowiekiem, który słucha Boga i bardzo poważnie traktuje Boga. I Dawid wie, że Saul jest namaszczony na króla, że ma to namaszczenie od Boga, czyli podnieść rękę na namaszczonego, to znaczy podnieść rękę na samego Boga. Dawid tego nie chce robić. Dawid sam będzie namaszczony. Już wtedy jest zresztą namaszczony przez Samuela. I to jest taki moment kluczowy, kiedy Abiszaj, znany też z innych momentów w Piśmie Świętym, że chętnie zabijał, mówił do Dawida: pozwól, pójdę, odetnę głowę temu zdechłemu psu, który na nas krzyczy. Ten Abiszaj właśnie idzie z Dawidem i mówi: popatrz, tu jest twój wróg, tu jest dzida, tą dzidą wielokrotnie Saul próbował cię zabić. Rzucał tą dzidą w ciebie, rzucał w Jonatana, jak opanował go duch szaleństwa. Teraz Bóg oddaje go w twoje ręce. To jest taka pokusa, żeby kiedy mamy jakieś problemy i nagle pojawiają się okoliczności, które sprzyjają, wydawałoby się, że sprzyjają, chociaż sprzeciwiają się, wiemy, różnym nakazom Pana Boga, to sobie myślimy, no Pan Bóg to sprawił, że tak jest. Pan Bóg sprawił. I Abiszaj mówi dokładnie to samo do Dawida. Bóg sprawił, Bóg wydał w twoje ręce twojego wroga. Pozwól, że wezmę tą jego dzidę, ten przedmiot, którym on cię chciał zabić, i przygwożdżę go do ziemi. Jeden cios, drugiego nie będzie trzeba i będzie po problemie, po kłopotach. A Dawid mówi, nie mogę podnieść ręki na pomazańca pańskiego. Gdybyśmy mieli takie myślenie, nawet jak ten okrutny Dawid, że nie można podnieść ręki, czy nie można krzywdzić pomazańca pańskiego, to tutaj w tym kościele nie ma ani jednej osoby, która nie jest pomazańcem pańskim, chyba że ktoś nie był ochrzczony, ale raczej to niemożliwe.
Wszyscy jesteśmy pomazańcami pańskimi. Wszyscy nosimy tą godność. I jak się rozejrzymy wokół siebie, to możemy się uczyć, tak jak Dawid, z szacunkiem odnosić do każdego, kto jest pomazańcem pańskim. I Dawid zabiera tą włócznię i manierkę na wodę. To jest symbol, jak się na pustyni zabierze komuś broń i wodę, to właściwie skazuje się go na śmierć. I kiedy Dawid staje na wzgórzu daleko, żeby nie być dosięgniętym, ale krzyczy i mówi, niech ktoś przyjdzie po tą włócznię i po tą wodę, to mówi, miałem twoje życie w swoich rękach, ale jesteś pomazańcem Bożym. Nie mogę się sprzeciwiać Bogu, bo ja słucham Boga. Chociaż, mówię, Dawid żył, te wybory jego, czy ten sposób jego życia, to nie są według naszych kategorii wyborami szlachetnymi czy dobrymi. Ale w tym momencie jest tym, który słucha Boga. Dlatego jak dostajemy to słowo dzisiaj i to kazanie na równinie, które jest analogiczne do kazania na górze, które jest takim obrazem, marzeniem Pana Boga o tym, jaki powinien być człowiek. Człowiek, który ma miłosierdzie wobec swojego wroga. Człowiek, który ma miłosierdzie do tego stopnia, jak Dawid, który oddaje broń, która jest przeciwko niemu. Broń, która ma go zabić, miała go zabić. Oddać przeciwnikowi broń, to znaczy zaufać ostatecznie Panu Bogu. Ale żeby tak zaufać, to trzeba być tym, który słucha Boga. Dlatego Pan Jezus nie mówi, ja mówię do wszystkich. Mówi, mówię do tych, powiadam wam, którzy słuchacie. Jeżeli słuchamy słowa, Duch Święty, którego namaszczenie nosimy w sobie jako pomazańcy Boży przy chrzcie i przy bierzmowaniu, Duch Święty przemienia nasze życie i będziemy widzieć, że te rzeczy można robić, to co obiecuje święty Paweł. Będziemy nosić obraz człowieka niebieskiego w sobie. Jeżeli słuchamy Słowa Bożego, możemy żyć zupełnie inaczej. Nie dlatego, że postanowimy, tylko dlatego, że słuchamy Słowa Bożego.